Proszę gotowego już do zabrania głosu pana senatora Andrzeja Matusiewicza o przedstawienie sprawozdania Komisji Ustawodawczej oraz Komisji Praw Człowieka, Praworządności i Petycji w tym właśnie przedmiocie. Bardzo proszę, panie senatorze.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wysoka Izbo, w imieniu Komisji Ustawodawczej, Komisji Praw Człowieka, Praworządności i Petycji przedstawiam inicjatywę powyrokową wynikającą z orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z dnia 30 października 2012 roku stwierdzającego niezgodność artykułu 394 ze znaczkiem 1 paragraf 1 punkt 2 KPC w brzmieniu obowiązującym do dnia 2 maja 2012 roku. Sprawa ta jest wynikiem konkretnego stanu faktycznego, skargi jednego z radców prawnych, który będąc ustanowiony pełnomocnikiem z urzędu w postępowaniu odwoławczym w sprawie nieprocesowej złożył wniosek o przyznanie kosztów nieopłaconej pomocy prawnej za zastępstwo jako pełnomocnik z urzędu. Sąd drugiej instancji ten wniosek oddalił i od tego postanowienia, zgodnie z wówczas obowiązującymi przepisami, tak jak już wcześniej podałem, to w brzmieniu do 2 maja 2012 przepisy KPC cytowane w tym zakresie, nie było podstaw do zaskarżenia tego postanowienia. Trybunał Konstytucyjny w oparciu o wzorce z artykułu 45 ust. 1 Konstytucji, z artykułu 176 ust. 1 Konstytucji, z artykułu 31 ust. 3 Konstytucji, czyli prawo do sądu z artykułu 45, Trybunał uznał, że mimo że to jest sprawa, no powiedzmy, incydentalna, ale ze względu na podmiotowość, ze względu na to, że radca prawny czy adwokat prowadzący działalność na własny rachunek ponosi pewne ryzyko ekonomiczne, a z drugiej strony jako pełnomocnik z urzędu jest też odpowiedzialny, aby rzetelnie wykonywać tą pracę jako pełnomocnik z urzędu. Trybunał Konstytucyjny uznał, że ta skarga mieści się w pojęciu sprawy w rozumieniu artykułu 45 Konstytucji. Uznał również, że z uwagi na ten przepis konstytucyjny ustrojowy o dwuinstancyjności, co najmniej dwuinstancyjności sądów z artykułu 176 również tutaj ma zastosowanie i uznał, że ta zasada proporcjonalności wyrażona w artykule 31 ust. 3 Konstytucji, gdzie mówi się o tym, że wolności i prawa obywatelskie mogą być ograniczone tylko przez przepisy ustawy i to ze względu na zdrowie, życie czy bezpieczeństwo publiczne. Tutaj również ma zastosowanie. Tak pokrótce streściłem orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Sprawa wydaje się być oczywista. I jakie przedstawiamy rozwiązanie? Rozwiązanie przedstawiamy takie, żeby tutaj przysługiwało zażalenie, ale w tak zwanej instancji poziomej, czyli zażalenie by rozpoznawał inny skład trzech sędziów sądu odwoławczego, czy to sędziów sądu okręgowego, czy sędziów sądu apelacyjnego, w zależności w jakiej instancji ta sprawa byłaby rozpoznana. Ponieważ od 3 maja 2012 jest nowe brzmienie tych przepisów, to jest artykuł 394, paragraf 1, punkt 9, gdzie są wymienione sprawy, od których przysługują zażalenia. Przypomnę, że ten artykuł mówi o sprawach, które kończą postępowanie w pierwszej instancji i na to przysługuje zażalenie, oraz taksatywnie wymienia inne przypadki, kiedy przysługuje zażalenie. Mianowicie tutaj chodziło o zwrot kosztów, określenie zasad ponoszenia przez strony kosztów procesu, wymiar opłaty, zwrot opłaty lub zaliczki, obciążenie kosztami sądowymi, jeżeli strona nie składa środka zaskarżenia co do istoty sprawy, koszty przyznane w nakazie zapłaty, zwrot kosztów nieopłaconej pomocy prawnej udzielonej z urzędu oraz wynagrodzenie biegłego i należności świadka. I tutaj właśnie byłoby to wprowadzenie, jeżeli chodzi o te koszty nieopłaconej pomocy prawnej udzielonej z urzędu, na to by przysługiwało zażalenie. I również połączone komisje wprowadziły przepis przejściowy, ponieważ to ogłoszenie zostało opublikowane w Dzienniku Ustaw w dniu 14 listopada 2012 roku i jest przepis intertemporalny w artykule 2 o takiej redakcji, że przepis artykułu 394 ze znaczkiem 2 paragraf 1 KPC w brzmieniu nadanym niniejszą ustawą stosuje się również do wydanych po dniu 14 listopada 2012 roku, a przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy postanowień sądu drugiej instancji, których przedmiotem jest zwrot kosztów nieopłaconej pomocy prawnej udzielonej z urzędu. Termin do wniesienia zażalenia w przypadku takich postanowień, o których mowa w ust. 1, biegnie od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy. Vacatio legis dla tej ustawy jest 14 dni od dnia ogłoszenia jej. Jeżeli chodzi o konsultacje, to były one przeprowadzone z udziałem ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, Sądu Najwyższego, Krajowej Rady Sądownictwa, Krajowej Rady Prokuratury, Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia, Stowarzyszenia Sędziów Themis, Stowarzyszenia Prokuratorów, Naczelnej Rady Adwokackiej, Krajowej Rady Radców Prawnych, Prokuratorii Generalnej Skarbu Państwa, Rzecznika Praw Obywatelskich, Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka oraz Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Cywilnego. Sąd Najwyższy nie zgłosił uwag do przedstawionego przedłożenia. Minister Sprawiedliwości, Prokurator Generalny, Krajowa Rada Radców Prawnych oraz Prokuratoria Generalna Skarbu Państwa aprobująco wypowiedziała się o proponowanych rozwiązaniach, przy czym ostatni z wymienionych podmiotów zasygnalizował konieczność wprowadzenia przepisu intertemporalnego, o którym już wcześniej powiedziałem. Projektowana ustawa nie jest objęta prawem Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie senatorze.